Hejka kochani, witam Was serdecznie. Słuchajcie, wkrótce Halloween i z tej okazji, jak widzicie, już możecie się tutaj doczytać, zanim ja coś powiem, to Wy już tutaj wyczytacie coś. E, z tej okazji, jeśli wejdziecie na stronę w w w kropka omykowaspiżarnia, oczywiście bez polskich znaków, kropka p l i tam zrobicie zakupy takich, takich, z taki, takich firm, e, ta, produktów z takich firm, o tak może, Factoryherbs, Ham Stake i Mabi Pet. Mabi Pet to są moje produkty, także to są te rzeczy, które tutaj, jak widzicie, są pokazane tak w części, bo tam naprawdę, jak wejdziecie na stronę w w w kropka omykowaspiżarnia, tam jest taka lupka i możecie wpisać którąkolwiek z tych, ym, z tych produce-, od, y, któregokolwiek z tych producentów, wpisujecie na przykład Factoryherbs, tą lupkę i wyskakują Wam wszystkie produkty. Także naprawdę, y, jest tego trochę. Y, no i ja z, z uwagi na to, że zbliża się Halloween, ja Wam po prostu daję dziesięcioprocentową zniżkę na te właśnie produkty, tylko na te produkty z tych firm, czyli Factoryherbs, Ham Stake, Mabi Pet, tylko do dwu-, do trzydziestego pierwszego października, października, wiadomo, dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, czyli już niedługo, do poniedziałku, do końca poniedzie-, do końca, czyli do dwudziestej czwartej możecie zrobić zakupy, y, u mnie w firmie na, y, w w w kropka omykowaspiżarnia kropka p l. Słuchajcie, bez polskich znaków, żadnej ży, nie? W środku, tylko omykowaspiżarnia kropka p l i wchodzicie tam właśnie na tą stronę, y, wybieracie sobie w lupce Factoryherbs, Ham Stake lub Mabi Pet, sprawdzacie sobie, co tam mam, y, jakie produkty i takie produkty dostaniecie z dziesięcioprocentową zniżką. Y, Jeżeli, jeżeli, jak już włożycie do tego koszyka te produkty, słuchajcie, y, i, y, wejdziecie na tą ostatnią, no już tam jak będziecie realizować ten koszyk, no to tam jest, y, pod spodem, pod, y, tą formą, y, wysyłki, czyli wybieracie najpierw formę wysyłki, no i później tam jest taka, taki kwadracik malutki, czy posiadacie kod rabatowy? I oczywiście posiadacie, bo ja Wam właśnie go dzisiaj daję. I od dzisiaj jest on ważny, znaczy już jest ważny od wczoraj, ale kręcę filmik <laughs> dzisiaj dopiero, więc, e, chciałam się z Wami podzielić, bo jest taka okazja, naprawdę dziesięć procent zniżki, na przykład jak tam, e, jak tam, na, na przykład jak tam, e, e, firmy Factoryherbs macie trzydzieści dwa złote, chyba tam coś pięćdziesiąt groszy, e, ziółka, e, mieszanka ziół podstawowych, no to od-, odjąć tam trzy złote coś, e, trzy dwadzieścia pięć, no to macie po dwadzieścia parę złotych, e, świetny rabat po prostu to jest na te, na te zioła, na te kwiaty, na te, słuchajcie, tunele możecie. Oczywiście, jeżeli macie ochotę, dziuple, jakieś norki, coś tam, e, Tutaj mam taką matę zrobioną, piękną marchewę, słuchajcie. To jest mata węchowa dla króliczków. Są inne maty większe, bo możecie sobie dla innego. Patrzcie, jaka, jaką piękną tą zrobiłam, jaki, jakie legowisko wielkie zrobiłam. Tu może nawet się piesek mały zmieścić. Mam też malutkie dla świnek morskich, dla króliczków, dziuple, przeróżne rzeczy. Słuchajcie, tunele, ham, ham stake, znana firma, super rzeczy robią, naprawdę. Wiecie, że ja jestem taki świr i też robię różne rzeczy, więc ta firma jest mi bardzo bliska, naprawdę, i dlatego ją umieściłam dla Was. Kod rabatowy to osiemset dwadzieścia dwa i musicie zrobić tą spację sześćset dziesięć. Jeżeli taki kod wpiszecie w tą, bo tam musicie zaznaczyć w tym kwadracik, że macie ten kod rabatowy i wyświetli Wam się okienko, w którym musicie wpisać ten kod i od razu Wam się ten koszyk zaniży o dziesięć procent. Jeżeli w koszyku będziecie posiadali, oczywiście nie cały koszyk, bo jeżeli, tylko na produkty tych firm, czyli Factoryherbs, Ham Stake i Mabi Pet. Mabi Pet to ja oczywiście. Ja sobie tutaj te twory, wszystkie moje twory, ale zobaczcie, jakie cuda to są. Te piłeczki, piękne piłeczki, w które można wkładać gałązki i króliczek się bawi. Tutaj mam takie dźwięku, dźwiękule. Słuchajcie, one też, można też w nie wkładać ten, patyczki. Powiedziałam piłeczki czy patyczki? No ale w każdym razie tutaj się wkłada patyczki i króliczek się bawi. Są też już filmy takie, także możecie sobie zobaczyć. Tutaj dźwiękula, też można włożyć patyczek albo dać do zabawy. Są króliczki, które lubią się, lubią te dzwoneczki, ale nie tylko te króliczki. Możecie dać kot, jeżeli macie kota, psa, też lubią. Słuchajcie, Ham Stake, taka znana firma. I wiecie, że ona ma i gryzaki, i dropsiki, i chipsy, yy, przeróżne rzeczy, tunele. No tam mam masę rzeczy, yy, o takie malutkie tunele, przysmakowe takie, że też mogą, yy, albo dla chomiczka taki tunel, ale też może być dla króliczka jako przysmak, słuchajcie. I, on, i tak właśnie ludzie kupują przysmaki takie i on, króliczki wciągają te, te małe tune, tuneliki jakby, nie? Tam mam przygotowane, bo będę robiła, tam widzicie banany, nie? Ogólnie banany nie są na sprzedaż akurat. <laughs> Będę robiła coś, będę coś robiła za chwilę, ale wam tutaj mówię, dlaczego kwiaty tutaj wystawiłam z tej Factoryherbs. Nie bez powodu, słuchajcie, kupujcie kwiaty. Kwiaty i za chwilę pojawi się filmik, będziecie wiedzieli, co z tymi kwiatami zrobić. Ja tutaj mam kwiaty nagietka, płatki róży, wybrałam dla was mieszanka kwiatowa.
Płatki słonecznika, kwiat chabru, ale może być też hibiskus, też może być, bo on ma też taki kolor ciemny, taki ciemny, jakiś taki różowy, ciemny fiolet. No, te wszystkie kwiaty tak naprawdę się mogą nadać, no bo to można wymieszać i piękną kompozycję dla swojego królika na, na, z okazji Halloween zrobić. Ja dzisiaj jeszcze wieczorem, podejrzewam, wrzucę filmik z nagraniem, co ja wymyśliłam na ten Halloween. A tutaj, kochani, macie przysmaki firmy Ham Stake, firmy Factoryherbs. Factoryherbs mega dużo ziółek jest jeszcze. Ja tutaj wyciągnęłam tylko kwiaty, bo kwiaty są ważne akurat w dzisiejszym dniu, ale chcę Wam powiedzieć, że e, możecie sobie tutaj e, różne rzeczy kupić. Na przykład coś takiego. Zobaczcie, to jest zabawka wymyślona przeze mnie. Tutaj ona ma takie w środku właśnie dziuple, dziurki i do, w, pod tym chowacie przysmaki, na przykład, na przykład marchewka, pietruszka, buraczek i każdy przysmak może być inny pod tymi czapeczkami jakby. Dajecie króliczkowi, on wyrzuca, wyrzuca te, <laughs> wiecie, czapeczki i wyjada sobie te przysmaki stamtąd. Naprawdę coś fa- fantastycznego. Jest taki komplet, ale możecie też kupić każdą, każdą, tutaj jest dynia, akurat taka okazyjna, bo Halloween się zbliża, więc jest dynia, jest marchewka, jest ogórek, ale jest też tam jeszcze pietruszka, więc możecie sobie też takie coś zakupić osobno albo osobno i po pokoju na przykład rozkładać takie czapeczki i tych, pod tymi czapeczkami chować się dla swojego króliczka jakieś przysmaczki i króliczek biega po pokoju i goni za tymi przysmakami na pewno i wyrzuca te czapeczki w górę pewnie. No i wyjada te, wyjada te przysmaki, więc naprawdę fajna zabawka. E, polecam Wam serdecznie tą, ja stworzyłam tą zabawkę. E, no i, e, i tam właśnie Mabi Pet, jak wpiszecie, wpiszecie w lupkę w Mabi Pet, to Wam wyskoczą wszystkie moje twory, słuchajcie. Możecie sobie wybrać jeszcze tutaj, jeszcze coś Wam pokażę tutaj, o na przykład. To nie jest duch, nie? To nie jest duch, słuchajcie. To jest emotikon i nie powiem jaki, <laughs> pewnie się domyślacie. W każdym bądź razie ten emotikon, on też jest właśnie mojej, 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 mojego <laughs> dziergactwa dosłownie, razem z takim faj-, z taką fajną, dużą e, poduchą, legowiskiem e, do kupienia właśnie w tym sklepie. w w w kropka omykowaspizarnia, słuchajcie, kropka p l. Wchodzicie, dostajecie rabat, dziesięcioprocentową zniżkę na firmę, na produkty z firmy, nie na firmę, no bo na firmę nie mogę Wam dać, ale na produkty z tej firmy Factoryherbs, Ham Stake i Mabi Pet. Tam w, Możecie sobie w lupce napisać tą nazwę, od razu Wam wyskoczą produkty danej firmy. Wybierzcie sobie następną nazwę, wybierzcie sobie, co tam Wam przyjdzie do na myśl, że możecie kupić swojemu króliczkowi. dziesięć procent zniżki, rabat, kod rabatowy osiemset dwadzieścia dwa i musi być ta spacja sześćset dziesięć na Halloween ode mnie, kochani. Także mam nadzieję, że jesteście, będziecie oglądać i, yy, i skorzystacie z tego rabatu na stronie w w w kropka omykowaspiżarnia kropka p l. Takie tw-, takie twory, widzicie, ja już tutaj się normalnie aż zatykam, bo mega, mega fantastyczną rzecz, e, dla Was robię w Waszym kierunku, moim zdaniem. Ten dziesięcioprocentowy, tą, gdzie odkryłam w ogóle niedawno, że mogę taką zniżkę dać, co jest niesamowite, no bo na pewno będą jeszcze większe, będą, nie, nie, może nie większe zniżki, ale będą na pewno częściej zniżki, musicie mnie oglądać. Na pewno tutaj na tym YouTube, e, na moim kanale hodowlanym będziecie otrzymywać informacje z takimi kodami rabatowymi na niektóre, a na, na asortyment albo różne inne rzeczy z, z różnych okazji. Ja za chwilę zabieram się za filmik halloweenowy, który też dla Was właśnie będę za chwilę tworzyć, ale jeszcze raz powtórzę, słuchajcie, żebyście weszli na stronę w w w kropka omykowaspiżarnia kropka p l i w, w dzisiejszym dniu do trzydziestego pierwszego października dwa tysiące dwudziestego drugiego roku otrzymujecie ode mnie dziesięcioprocentową zniżkę na e, produkty firmy Factoryherbs, Ham Stake i Mabi Pet. Mabi Pet to moje twory, ale sami jak tam wpiszecie w lupkę Mabi Pet, to Wam wyskoczy, będziecie wiedzieli, że to ja robię. No to kod rabatowy osiemset dwadzieścia dwa sześćset dziesięć na Halloween ode mnie. Ja Was serdecznie tam zapraszam. Czekam na Was. Ja obsługuję na razie ten sklep, nie mam żadnych pracowników, więc Was serdecznie zapraszam. Ja tam e, jeszcze coś później dopowiem, także oglądajcie ten drugi film, e, ten drugi film, który będę za chwilę tworzyła. W każdym bądź razie, kochani, serdecznie Was tam zapraszam. Dla Was ten rabat. E, możecie sobie wejść, pooglądać wszystkie moje twory. Możecie sobie wejść na firmę Ham Stake, która jest mega fantastyczna. Wiecie, że ja ją uwielbiam. No bo ona tworzy tak, jakby to była moja normalnie tam dusza, czyli twórcze, twórcze rzeczy, które są przefantastyczne i uwielbiane przez króliczki. E, tunele, tunele i nie tylko tunele, bo i takie małe przysta-, przysmaki. Też chomiczki mogą ten, mogą też świnki morskie, jak macie. Także, no widzicie, nawet, e, nawet powiem wam tak. <clears throat> Nawet te kuleczki, piłeczki, kotki i pieski na sto procent. Trudno mi powiedzieć, może to też by było fajne dla kotka czy tam pieska. E, sami mi powiedzcie, czy by było fajne coś takiego, e, takie właśnie do schowania przysmaków, tak żeby one sobie ten. W każdym razie mam też takie maty większe. Ta jest akurat malutka, e, ta mata, e, węchowa, jest w kształcie, e, specjalnie marchewy zrobiona, jest tylko jedna, zrobiłam ją tylko jedną, więc jest tylko jedna, słuchajcie. E, dzisiaj na nią dostaniecie, e, dziesięcioprocentową zniżkę, także Was serdecznie zapraszam na wszystkie te twory. Tutaj taka dziupla, słuchajcie, do schowania króliczka. No może wejść, to jest marchewa też, fajna, fantastyczna. Tutaj mamy legowiska, legowiska i dziuple, mm, misia, no naprawdę fantastyczne rzeczy możecie zakupić z dziesięcioprocentową zniżką tylko do trzydziestego pierwszego października dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, jak wpiszecie kod rabatowy osiemset dwadzieścia dwa, musi być ta spacja, pamiętajcie, sześćset dziesięć. Was zapraszam serdecznie na stronę w w w kropka omykowaspiżarnia kropka p l, a ja już za chwilę będę kręciła filmik następny na Halloween, który się prawdopodobnie jeszcze dzisiaj ukaże, mam nadzieję, że zdążę i, i jeszcze wrzucę ten filmik. Także no szybciutko kończę, wy tam trafiajcie, róbcie zakupy, a ja tu będę dla was tworzyć. Pozdrawiam was serdecznie, kochani, i zapraszam na stronę w w w kropka omykowaspiżarnia kropka p l.